Witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale, a dzisiaj będzie taki vlog, uzupełnianie miseczek, coś takiego, więc zaczynajmy. Tutaj Chrupcio w norce. Więc ja już miseczkę umyłam i wytarłam, jest suchutka, więc możemy zaczynać. Więc na początku daję jedną taką płaską łyżeczkę Versele-Lagi Hamster Complete, chyba dla dżungarków. I wsypuję do miseczki. Więc ja już wsypałam jedną łyżeczkę. Może się wydawać trochę mało, a ja uzupełniam miseczkę raz dziennie, więc to mu wystarczy. Plus daję jeszcze dodatki, które zaraz Wam pokażę. Więc do miseczki Chrupcia, to jest inne opakowanie, dodaję jeszcze dodatkowo mączników, bo tu się trafił tylko jeden, a jednak musi mieć trochę białka. Więc dam jeszcze jednego świerszcza i kilka takich mączników pokrojonych. To jeszcze plasterek matko, jakiego pasternaka? Topinamburu. Dodałam jeszcze trochę marchewki i koniczyny. Miałam już bardzo mało, więc dodałam resztkę. I teraz jeszcze dodaję kawałek lucerny i to chyba będzie gotowy posiłek Chrupka. Bye!